To zadanie będzie poświęcone diagramom Venna na zbiorach. Jednocześnie spróbuję je Tobie wytłumaczyć jak najprościej swoimi słowami i podzielić się moją wiedzą, bo nic tak nie sprawia frajdy jak pomoc w matmie. A w tym zadaniu mamy następujące polecenie. Narysuj diagram Venna za pomocą zależności. I mamy tutaj dwa symbole, które sobie przypomnijmy. Pierwszy z nich taki symbol odwróconego uśmieszka, który jest iloczynem dwóch zbiorów. Co to jest iloczyn? To część wspólna, czyli to taka wspólna część od symbolu kółeczek w Audi. Czyli to jest tylko to, co jest w samym środku zbiorów. To, co nachodzi na siebie. No dobrze, a ten drugi symbol co oznacza? No, na pewno nie jest to jakiś celownik w snajperce, tylko zupełne przeciwieństwo iloczynu. A dlaczego? Bo tym razem malujemy wszystko oprócz części wspólnych. Czyli cały jeden zbiór i cały drugi zbiór, ale bez tej części w środku, która na siebie nachodzi. I myślę, że z taką wiedzą z powodzeniem rozwiążemy wspólnie to zadanko. A więc jak się za nie zabierzemy? Krokiem pierwszym będzie narysowanie trzech takich kółek, czyli naszego szkieletu. Taka tabula rasa. Natomiast w drugim kroku już musimy się skoncentrować. Naszym wskaźnikiem, co najpierw malujemy, powinny być nawiasy, czyli trochę podobnie jak przy kolejności wykonywania działań, prawda? Podobnie jest i tutaj. Dlatego najpierw zajmijmy się różnicą symetryczną zbiorów D oraz E. I jak już wspomnieliśmy, różnica symetryczna lub też suma rozłączna to przeciwieństwo iloczynu, a więc malujemy cały zbiór D oraz cały zbiór E. Narysujmy go sobie. No i fajnie. Coś takiego powinno na razie wyglądać, ale ktoś powie, a dlaczego nie zamalowałeś, panie Mikołaju, całego zbioru D oraz E, tylko jakieś ich części? Tak naprawdę wszystko zależy od tego, jak spojrzymy na te kółeczka. Czy są one na zewnątrz, czy może jednak w środku? Ja osobiście uznałem, że są one gdzieś tam schowane, ale to też dość praktyczny sposób, ponieważ w dalszej części moglibyśmy robić syzyfową pracę, czyli z powrotem odmalowywać pewne części. Dlatego staram się robić to w jak najprostszy sposób i jednocześnie pokazywać Ci, skąd się wzięły dane kroki na diagramach. Ok, w takim razie pomalowany już diagram mamy, a właściwie na razie samą jego część z nawiasów, czyli tą różnicę symetryczną. Pora więc na naszą wisienkę na torcie, czyli na krok trzeci.
Tutaj wystarczy, że zobaczymy, że ma to być część wspólna i dodatkowo część wspólna różnicy symetrycznej dwóch zbiorów. Co więc na samym początku musimy wiedzieć? Otóż na pewno odpada sam środek, czyli część wspólna tych zbiorów, żeby nie zachwiać tej różnicy symetrycznej. Dlatego też możemy zamalować część wspólną C i D oraz część wspólną D i E. I tak jak wspomnieliśmy, takie zestawienia staramy się zawsze rozpatrywać na dwóch zbiorach, żeby nie zasłaniać trzeciego. No i podobna zasada jest tutaj. Dlatego mam nadzieję, że teraz już wszystko się rozjaśniło u Ciebie w głowie. Ale bez obaw. Jeśli ten materiał nie jest Tobie jeszcze dobrze przeszkolony, to zawsze możesz tutaj wrócić i jeszcze raz poćwiczyć. W takim razie do usłyszenia.